Dziś 10 marca, poniedziałek, Ewangelia Mateusza, 25 rozdział, wiersze od 31 do 46: Byłem spragniony, a daliście mi pić. Pragnienie to podstawowa potrzeba człowieka, bardziej nawet podstawowa niż jedzenie, niż głód. Ale popatrzcie, to niezwykłe, że Jezus mówi o tym, Zaspokajaniu swojego pragnienia przez ludzi, bo przecież e, mamy także inne e, urywki, inne fragmenty pisma świętego, które raczej mówią o pragnieniu Jezusa, które ostatecznie jakby nie zostało zrealizowane. Bo chociażby e, w rozmowie z Samarytanką, gdy Jezus siedzi przy studni, również mówi: Mam pragnienie, mam prag pragnę, proszę, daj mi wody. A później się okazuje, że wcale tej wody od tej samarytanki nie otrzymał. Podobna sytuacja miała miejsce na krzyżu, gdy Jezus również mówił pragnę. Podano mu ocet, nie skosztował czy, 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 czy nie chciał pić. Popatrzcie, że Jezus ma pragnienie, a jednocześnie jakby nie przyjmuje tego, dlatego że tak naprawdę, dać Jezusowi pić, to znaczy otrzymać od Niego prawdziwą wodę. To jest jakby coś zupełnie odwrotnego. On prosi nas o dar wody, ale tak naprawdę on pragnie czegoś innego. Pragnie, abyśmy my przyjęli od Niego dar wody żywej. A więc to przyjęcie daru wody żywej od Niego, to jest przyjęcie Jego życia. I w tym pragnieniu, Okazuje się, że te osoby, które chwali, zrealizowały ten jego odwieczny zamysł. Niech Was błogosławi, Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty, Amen, do usłyszenia.